Pusto tu jakoś. No i dobrze, już, już się coś dzieje. Coś się dzieje. Na moim kanale, kanale, kanale. Dzień dobry wieczór, z tej strony Julka. Witam Was serdecznie na moim kanale i zabieram Was dzisiaj na nowy haul lumpeksowy. W dzisiejszym haulu będzie bardzo dużo jedwabnych perełek dziewczyny, więc mam nadzieję, że film Wam się spodoba i zaczniemy sobie, słuchajcie, od trzech koszul. Zaraz Wam je pokażę. Tak, i mam te koszule, ale zaczniemy sobie tutaj od tej czarnej. A te dwie sobie na chwilę odłożę. Mam nadzieję, że to będzie dobrze wyglądało gdzieś tam w, w, na filmie. Ale wracając, zaczniemy sobie od tej koszuli. Ja je prasowałam przed filmem, natomiast widzę, że troszeczkę mi się teraz pogniotły, bo leżały na łóżku, nie powiesiłam ich niestety. No ale no, mam nadzieję, że um, będą mimo to dobrze prezentowały się w kamerze. I to jest pierwsza koszula. Ona, no nie wiem, czy to widać, ale ona jest w stu procentach jedwabna. I to jest Gina Tricot, to jest sto procent silk. I jak widzicie, to jest um, inny rodzaj jedwabiu, wydaje mi się, inne wykończenie jedwabiu niż to, które, z którym kojarzy nam się jedwab. Ono nie jest satynowe, nie jest błyszczące, jest matowe. Ono delikatnie mieni się w świetle, ale to nie jest takie błyszczenie jak w przypadku wykończenia satynowego. Bardzo podoba mi się ta koszula, słuchajcie, ona kosztowała około ośmiu złotych. Generalnie za te wszystkie koszule dałam um, poniżej trzydziestu złotych, więc nie pamiętam dokładnie, jak rozkładało się to, która z nich była najcięższa, ale kosztowały, kosztowały poniżej dziesięciu złotych każda z nich. Ta wydaje mi się, że kosztowała gdzieś około ośmiu złotych. I zobaczcie, no to jest naprawdę ogromna perełeczka według mnie, ponieważ ona jest w świetnym stanie, jest klasyczna, bardzo dobrze leży na sylwetce, jest delikatnie taliowana, tutaj mi się wydaje, bardzo delikatnie, ale naprawdę jest bardzo ładnie skrojona. Ten jedwab też jest wysokiej jakości i bardzo ładnie leży na sylwetce. I powiem Wam, że to jest, to jest Gina Tricot i nie, nie kojarzyłam z tej, tej firmy yy, właśnie z takimi materiałami jak jedwab. Raczej wydawało mi się, że to jest taka sieciówka jak na przykład Zara, Pull and Bear, Bershka. No nie wiem, może to jest jakaś linia premium po prostu tej marki. Więc ym, fajnie, fajnie też, że mogłam się dowiedzieć, że z tej firmy ona jest chyba dostępna, wydaje mi się, na Zalando. Mogę się mylić, ale gdzieś W tego typu sklepie jak Zalando, może w którymś innym sklepie niż Zalando, ale gdzieś w takim sklepie jak Zalando ją widziałam, pamiętam tę firmę. I to jest, słuchajcie, rozmiar trzydzieści cztery, ale ona według mnie leży, mimo to, że to jest X S, nie S K, leży na mnie dobrze. I ja ją widzę, słuchajcie, z moimi joggerami, które możecie kojarzyć z moich filmów. Kiedyś pokazywałam je w jednym z Zmierzymy. Pokazywałam je też w moim filmie dotyczącym chyba pięciu idealnych spodni na cały rok. Mam je też teraz na sobie. One też mają w sobie bardzo dużo, mają w sobie, w składzie materiału jest bardzo dużo jedwabiu i też się delikatnie błyszczą i ta koszula razem z tymi spodniami stanowi moim zdaniem idealny komplet. I ta koszula, słuchajcie, miała już swoją premierę na Piotrkowskiej w sobotę. Nie wczoraj, bo Wy prawdopodobnie widzicie ten film w niedzielę, tylko tydzień temu w sobotę. Świetnie się sprawdziła, świetnie się w niej czułam i właśnie to połączenie tych joggerów z tą koszulą bardzo mi odpowiada. Widzę ją też w miesiącach wiosenno-letnich albo letnich, na przykład z białymi lnianymi shortami albo z ciemnymi shortami, generalnie z shortami. Myślę, że będzie świetnie wyglądała właśnie w takie dni letnie, wystylizowana bardziej na elegancko. Będzie świetnie wyglądała również zimą do takich eleganckich stylizacji. Ma bardzo dużo zastosowań. Jest, myślę, że będę ją bardzo długo miała w swojej szafie, bo z doświadczenia też wiem, że takie klasyczne kroje, jak właśnie ten tutaj, bardzo dobrze mi się sprawdzają. Kolejna koszula, słuchajcie. Ta koszula również kosztowała poniżej dziesięciu złotych, nie pamiętam ile dokładnie. Ona może mogła być troszeczkę droższa, bo jest, bo jest zdecydowanie cięższa od tej jedwabnej, ale nadal była to bardzo niska cena. I to jest, słuchajcie, rozmiar M. Zobaczycie na przebitkach, że ona jest troszeczkę luźniejsza, ale według mnie nadal wygląda bardzo dobrze na mojej sylwetce. Ja noszę normalnie rozmiar trzydzieści sześć. I to jest, słuchajcie, firma Lois Laundry. Laundry. I to jest marka, którą możecie znaleźć również na Zalando. I powiem Wam, że zastanawiałam się troszeczkę nad tą koszulę, koszulą, bo ja już taką koszulę z Massimo Dutti właśnie z takimi metalicznymi wstawkami, włóknami mam już w swojej szafie. Bardzo ją lubię, no ale że taką mam, no to zastanawiałam się troszeczkę, czy, czy warto właśnie tę koszulę kupować. Też na pierwszy rzut oka wydawało mi się, że to jest po prostu poliester. Bo ona jest, zobaczcie, taka tiulowa, przeźroczysta. Takie wykończenie materiału raczej kojarzy mi się z poliestrem. Ale okazało się, słuchajcie, że to jest marka, która na Zalando jest marką premium. Znaczy, możemy dowiedzieć się z Zalando, że to jest marka premium. Ona jest marką premium i Ceny za tego rodzaju koszule na Zalando w tej marce kształtują się w okolicach trzystu do czterystu złotych. I powiem Wam, że to mnie troszeczkę zainteresowało. Sprawdziłam sobie skład tej koszuli i bardzo duża część materiału, ja teraz to sprawdzę. Sprawdziłam właśnie skład tego materiału, dziewięćdziesiąt osiem procent to wiskoza, reszta to no, to metalizowane włókno właśnie, które mamy tutaj, które się tak błyszczy. I to powiem Wam, dodatkowo zachęciło mnie do kupna tej koszuli, bo powiem Wam też, że dość rzadko, dajcie znać jak jest u Was oczywiście, trafiam na tego rodzaju materiał, który składa się właśnie z wiskozy. Zobaczcie, jaka to jest perełeczka. Na strukturę tego materiału mamy tutaj bardzo fajny krój. Tutaj ta bluzka jest odcięta i na, na całym materiale mamy jakby, to nie jest wyhaftowane, ale struktura tego materiału jest dla mnie bardzo ciekawa przez te tutaj prostokątne, które tutaj w tej, w tej strefie położone są poziomo, tutaj pionowo, no i dodatkowo to metalizowane włókno. Wydaje mi się, że to wszystko sprawia, że ta koszula jest ultra ciekawa. I ja, wiecie co, widzę ją bardziej w takich stylizacjach wieczorowych, wieczornych, gdzieś na jakieś wieczorne wyjście. Myślę, że świetnie się sprawdzi. Do teatru, na kolację, ale myślę też, że na jakąś imprezę, do fajnych, fajnego dołu, do shortów albo do spódniczki będzie świetnie wyglądała. I dla mnie, ja planuję ją teraz łączyć również z tymi joggerami jedwabnymi, bo powiem Wam, że tego rodzaju bluzki, które już są bardzo ciekawe, mają, mają ciekawą strukturę, ja lubię bardzo łączyć, nie z jeansami, nie, nie z takimi prostymi spodniami, tylko też spodniami, które, czy tam ze spódniczkami, które również mają ciekawą strukturę i albo z innego rodzaju materiałami, na przykład ze skórą bardzo lubię łączyć tego typu bluzki, albo z jakimiś spodniami, które lekko również połyskują, no, w których ta struktura materiału też jest ciekawa. I właśnie dlatego planuję ją łączyć z tymi moimi jedwabnymi joggerami, albo ze skórzanymi spodniami, albo no, już jako taką trzecią opcję planuję ją łączyć z garniturowymi spodniami, które mam już w swojej szafie od kilku lat z H M u. Więc tak ta koszula wygląda, bardzo mi się ona podoba i ym, jestem przekonana, bo to jest w stu procentach mój styl, że również będę z niej bardzo długo korzystać. I trzecia koszula, słuchajcie, taka bardziej może bluzka, to jest taka rzecz, No, mam, mam z nią lekki problem i tutaj możecie mi doradzić. Bardzo chętnie posłucham Waszych opinii w komentarzach, Waszych rad, bo jak widzicie, ta bluzka jest przepiękna. Przepiękny, przepiękny jest materiał, z którego jest wykonana, przepiękny jest kolor, myślę, że się ze mną zgodzicie. Zobaczcie, że rękawy są prześwitujące, przepiękne jest wykończenie, zobaczcie, tutaj tych rękawów. Mamy, mamy tutaj takie delikatne guziki, tego samego rodzaju guziki mamy tutaj z tyłu. Przepiękny jest tutaj z przodu ten dekolt, ta łezka. No, generalnie uważam, że ta bluzka naprawdę wygląda na bluzkę, która mogłaby spokojnie w sklepie kosztować kilkaset złotych. Jest wykonana w stu procentach z jedwabiu. Firmę tej bluzki napiszę Wam gdzieś tutaj, bo może też myślę, że takie haule lumpeksowe to jest bardzo fajny sposób na poznanie marek, które szyją bardzo dobrej jakości ubrania, z bardzo dobrych materiałów, ale są po prostu w Polsce mało znane, mimo tego, że są dostępne gdzieś na Zalando, Modivo albo tego rodzaju ym, sklepach, ale my po prostu ich nie znamy, no bo nie są w Polsce popularne, więc ym, dlatego też piszę tę markę tutaj, żebyście mogły sobie na nią, jeżeli ta bluzka Was zaciekawi, spojrzeć w internecie. I wracając do tej bluzki, no jest z jedwabiu, jest przepiękna, ale jaki jest z nią problem? To jest rozmiar czterdzieści dwa, <laughs> więc jest bardzo duża, chociaż to jest linia petit, czyli dla osób niższych i dzięki temu, wydaje mi się, ta bluzka na mnie nie wygląda jeszcze tak źle, nie jest aż, nie jest aż tak bardzo widoczne, że jest za duża, ale i nie jest też za krótka, bo to jest linia petit. Ale wydaje mi się, że jednak gdzieś tutaj w talii, bo zobaczcie, ona jest tutaj przeszywana, czyli generalnie myślę, że w założeniu ta bluzka miała być taką bluzką, no nie takim oversize'em, jaki jest teraz na mnie, tylko taką bluzką bardziej przy ciele. Tutaj właśnie odcinaną w talii, podkreślającą ładnie tutaj talię. I tutaj ona też z boku ma, zobaczcie, zamek. Nie wiem, mam nadzieję, że to <laughs> będzie widać. Ma tutaj zamek, czyli tutaj jest z tyłu odpinana, więc pewnie powinno się ją zakładać przez głowę. Tutaj tym zamkiem zapinać i w ten sposób no, cała ta konstrukcja podkreśla sylwetkę. Jeżeli ubrałaby tę bluzkę pewnie jakaś dziewczyna w rozmiarze czterdzieści dwa czy tam czterdzieści. No na mnie jest ona po prostu za duża i wiecie co, bardzo mi się ona podoba, bardzo mi się właśnie podoba tutaj ten dekolt. Myślę, że no jest niepowtarzalny, jest bardzo wyjątkowy i zastanawiam się, co z nią zrobić. Zastanawiam się, czy jest szansa w ogóle na to, żeby ją tutaj w tym rejonie zwęzić, tak aby ona dobrze wyglądała, no bo mamy tutaj ten ekspres, to jest też jedwab, więc nie wiem, czy, czy to będzie łatwe, aby tę bluzkę gdzieś przerobić. Dajcie znać, co myślicie, jestem bardzo ciekawa, może macie jakieś doświadczenia w przerabianiu tego typu bluzek albo bluzek jedwabnych, więc piszcie w komentarzach, co myślicie. I no, dla mnie ta bluzka w tym momencie wygląda bardzo dobrze właśnie ze spodniami garniturowymi, również z tymi joggerami wygląda dość dobrze, no ale tutaj z uwagi na to, że właśnie ona ma to odcięcie i ona tak po prostu wpuszczona, gdzieś mi tutaj to przeszycie przeszkadza, kiedy ona jest wpuszczona. Więc muszę się tutaj zastanowić. Mam nadzieję, że uda mi się ją właśnie przerobić w taki sposób, aby ona wyglądała dobrze. Wydaje mi się, że też ten kolor będzie przepięknie wyglądał z jasnymi dołami, z białymi spodniami, na przykład takimi eleganckimi. Myślę, że ta bluzka świetnie by wyglądała z takimi białymi spodniami, szwedami, wide legami, z wysokim stanem. Będzie świetnie wyglądać. Ja takich spodni w swojej szafie nie mam, ale to nic. Może w którymś haulu lumpeksowym przyszłym Wam takie spodnie pokażę, jeżeli takie znajdę. Bardzo podoba mi się ta bluzka, natomiast muszę tutaj z nią, muszę tutaj pomyśleć, co z nią mogę zrobić, jak ją przerobić, albo po prostu przyzwyczaić się do tego, jak teraz wygląda i pomyśleć sobie, z czym właśnie na ten moment mogłabym ją zestawić. Kolejna rzecz to nie jedwab, ale wydaje mi się, że bardzo dobrej jakości, ładnie wyglądająca koronka. I to jest, słuchajcie, ten top. To nie jest biustonosz, to jest top, który możemy zakładać na wcześniej założony biustonosz albo po prostu na gołe ciało bez biustonosza. I to jest firma Vera and Lucky i to jest rozmiar S. I szkoda, powiem Wam, że ten top nie jest czarny. Bardziej pasowałby mi właśnie do ubrań, które mam w swojej szafie, czarny top, ale ten też mi się podoba i jest w kolorze ciemnego granatu, kosztował jedenaście złotych. Firma tego topu to Vera and Lucky, ja jej nie znam. Powiem Wam też, że nie szukałam jej w internecie, więc jeżeli znajdę gdzieś stronę tej firmy, to oczywiście ją podlinkuję w opisie tego filmu. I dlaczego ja ten top kupiłam? Powiem Wam, że mnie się bardzo podobają takie stylizacje właśnie z takimi topami, ale nie założonymi samodzielnie. Ja na pewno tego top, topu nie będę nosiła samodzielnie. Ale bardzo podobają mi się takie stylizacje właśnie z tymi topami założonymi, na przykład latem pod taką luźną koszulę, bardzo głęboko rozpiętą, albo pod koszulę całkowicie rozpiętą do spodni z wysokim stanem, albo spodenek z wysokim stanem, z takim bardzo wysokim stanem, tak żeby Tutaj ta wolna przestrzeń między tym topem a dołem, spodenkami albo spodniami, albo spódnicą była naprawdę bardzo niewielka. I właśnie bardzo podobają mi się takie stylizacje, ale ja wiem, że no nie jestem na tyle odważna, aby często właśnie takie stylizacje u siebie stosować i zawsze, kiedy widziałam tego rodzaju topy gdzieś w sklepach kosztujące, które kosztują sto czy sto pięćdziesiąt albo dwieście złotych, to troszeczkę szkoda mi było na to pieniędzy, bo wiedziałam, że to będzie rzecz, która będzie gdzieś leżała w mojej szafie, ale ja nie będę z niej często korzystała. I kiedy znalazłam właśnie za jedenaście złotych ten top w lumpeksie, pomyślałam sobie, że to jest świetna opcja na sprawdzenie właśnie tych stylizacji u siebie. I właśnie ten top planuję nosić na przykład z tymi koszulami, które pokazywałam Wam przed chwilą zimą, wykorzystując taką stylizację na jakieś wyjście, kiedy ta stylizacja może być troszeczkę bardziej odważna, albo właśnie latem do takiej luźnej koszuli, na przykład takiej jak mam teraz na sobie, właśnie głęboko rozpiętej albo całkowicie rozpiętej i, i dołu z bardzo wysokim stanem. Mam nadzieję, że będę korzystała z tego topu i ym, mam nadzieję, że, że to nie będzie taka rzecz, która będzie leżała w mojej szafie i potem po prostu ją sprzedam. I ostatnia perełeczka jedwabna to jest ta apaszka. Ona wykonana jest w stu procentach z jedwabiu i ta apaszka była dość droga. Oczywiście droga w porównaniu do innych ubrań, które pokazywałam Wam w tym filmie. Ona kosztowała około dwudziestu pięciu złotych, ale to, co zachęciło mnie do jej kupna, to ten wzór, który wydaje mi się bardzo wyjątkowy, taki... To nie są, wiecie, takie delikatne kwiatki, to nie są takie wzory, które gdzieś widzimy tak na co dzień w sklepach. No, coś jest w tym wzorze, co zainteresowało mnie do tego, aby właśnie tę apaszkę kupić. I to jest, słuchajcie, Pink Soda. I ja tę markę kojarzyłam przede wszystkim z takimi ubraniami sportowymi, gdzieś na siłownię, leginsami, topami na siłownię, biustonoszami sportowymi. Nie wiedziałam, że w swojej ofercie mają apaszki, no a do tego jedwabne apaszki. Ten jedwab tutaj jest takim jedwabiem o wykończeniu satynowym, delikatnie się błyszczy, podobnie właśnie jak ta turkusowa koszula. Jest bardzo elegancki według mnie, tylko no i bardzo mi się podoba. Zobaczyłam w ogóle ten szalik na, na Facebooku albo na Instagramie tego lumpeksu, w którym kupiłam ten szalik i na zdjęciu bardzo mi się podobał i dlatego też no, potem go kupiłam. Ale teraz powiem Wam, że kiedy tak przykładam sobie tę apaszkę do, do swojej twarzy, to nie wiem tak do końca, czy te kolory mi pasują. Chociaż mówię, wzór bardzo mi się podoba. Dajcie znać, tylko nie dawajcie mi znać, że nie pasują, bo, Nie no, dajcie mi znać, czy pasują, czy nie pasują. Dajcie mi znać, co myślicie. Chociaż jeżeli pewnie mi wszystkie, wszyscy napiszecie, że nie pasują, to będę się jeszcze bardziej zastanawiała nad tym, czy mi pasują. Ale no, bardzo podoba mi się właśnie ten wzór i ja tę apaszkę kupiłam sobie, żeby mieć właśnie taki szalik, zastępstwo dla szalika w takich miesiącach wiosenno-letnich, bo może bardziej wiosennych, kiedy jeszcze zdarza się, tak jak na przykład dzisiaj, było, było dość chłodno i właśnie kiedy zdarzają się takie chłodne dni, ale kiedy ja już nie mam ochoty na wełniany szalik albo taki ciepły szalik wykonany z innego rodzaju materiału niż wełna, ale który nosimy właśnie zimą, który będę mogła zakładać właśnie w te dni troszeczkę cieplejsze, ale żeby mimo wszystko chronić gdzieś tutaj to gardło i żeby tutaj gdzieś w tym rejonie było mi ciepło, ale żeby to nie był właśnie taki zimowy szalik, tylko taka delikatna apaszka. No, bardzo mi się to podoba i wydaje mi się, że to jest też takie połączenie kolorystyczne i ten wzór też pasuje jakby do mojego stylu. I to jest też takie połączenie kolorystyczne, które będzie fajnie zgrywać się z moim ym, granatowym trenczem, właśnie wiosennym, jesienno-wiosennym. Dajcie znać, co o niej myślicie, jestem bardzo ciekawa. No, tak jak mówię, mówiłam, wydaje mi się, że ten wzór jest naprawdę bardzo ciekawy. I, i też to wykończenie tego materiału, to, że to jest jedwab, to, że on się tak pięknie mieni, też dodaje uroku tej apaszce. Ona też jest bardzo duża, zobaczcie, więc fajnie można sobie ją swobodnie zawiązać na tej szyi, bo wiecie, czasem te apaszki są takie naprawdę niewielkie, że one, one tak naprawdę starczają tutaj na to, aby obwiązać jeden raz nimi szyję i je po prostu zawiązać. A ja, ja nie lubię takich apaszek, ja lubię, kiedy jak już coś wiążę wokół swojej szyi, to jest tego tak dużo, że rzeczywiście mogę kilka razy się tym um, obwiązać i jest w nim dzięki temu, w takim szaliku jest mi, czy w takiej apaszce jest mi po prostu w niej dużo cieplej niż w takiej cienkiej, cieniutkiej, zawiązanej tylko raz na szyi. Więc jeszcze raz dajcie znać, napiszcie, co myślicie, czy pasuje mi. No mam nadzieję, że jednak większość z Was albo wszyscy napiszecie mi, że tak, pasuje Ci, nie przejmuj się, noś ją, bardzo ładna apaszka i, i to mnie też przekona do tego, aby ją nosić, aby się z niej cieszyć. Więc jeszcze raz dajcie znać, co myślicie o tej apaszce. I to były już wszystkie filmy z dzisiejszego haulu lumpeksowego. Dajcie znać, czy podobały Wam się te ubrania, czy podobają Wam się te filmy. Powiem Wam, że ja mam coś takiego w głowie, że że, że, że to już jest za dużo tych hauli, że może kolejny film powinien być troszeczkę inny, a z drugiej strony widzę, że te filmy Wam się bardzo podobają. Ja też często bywam w lumpeksach, bo po prostu lubię szperać i szukać takich perełeczek dla siebie w tych sklepach, więc w sumie naturalnym byłoby nagrywać więcej takich filmów, aby, wa-, aby Wam te perełeczki, te ubrania pokazywać, ale gdzieś tam z tyłu głowy zastanawiam się, czy nie ma tego za dużo, więc dajcie znać, oczywiście jestem bardzo ciekawa, czy takie filmy Wam się podobają, czy, czy może wolałybyście, wolelibyście obejrzeć coś innego. Jak zawsze bardzo chętnie czytam Wasze komentarze, staram się Wam odpisywać i no, bardzo, bardzo lubię, kiedy, kiedy wyrażacie swoje opinie właśnie w komentarzach, więc dajcie znać, jestem bardzo ciekawa. Jak zawsze życzę Wam miłego dnia, miłego weekendu, miłego popołudnia, wieczoru, tygodnia. Bardzo dziękuję za oglądanie, dobrego dnia, do zobaczenia kolejnym razem. Buziaki, pa pa!